Pomogło mi, bo szybko zapomniałam, a tych mroźnych dni nie chcę już. Uległam znów, nic w zamian nie dostałam, ty znów dałeś mi tylko lód. Jak widzicie, po miesiącu ćwiczeń potrafię już grać podstawowe bicia, znam kilka akordów, umiem czytać tabulaturę i przede wszystkim umiem grać i jednocześnie śpiewać ulubione piosenki. Dzięki kursowi spełniłam swoje marzenie gry na instrumencie i odnalazłam nową pasję. Polecam wszystkim udział w kursie Szkoła Ukulele jeden. Dostajesz jasno i przejrzyście przygotowany kurs. Pełen pakiet z lekcjami wideo, które można zatrzymywać, przewijać, powtarzać, kiedy tylko chcesz. Dostajesz też wszystkie potrzebne materiały do ćwiczeń i dostajesz je na zawsze. Dodatkowo co miesiąc organizowane są spotkania na żywo, na których Jarek yy, daje wskazówki do dalszych ćwiczeń, sprawdza nasze postępy, motywuje nas do dalszych ćwiczeń. Jest to czas, gdzie możemy zadawać pytania y, lub wyjaśniać y, wszelkie niejasności. Kurs rozpoczyna się od słów, że warto inwestować w siebie y, i w swój rozwój. Jest to najlepsza inwestycja i takich właśnie inwestycji Wam życzę, a ja nie mogę się już doczekać kolejnych kursów na nieco wyższym poziomie.